Jeśli zastanawiasz się, jak to się w ogóle stało, jak to możliwe i co za tym stało, że przyciągnęłam mojego byłego partnera w dwadzieścia cztery godziny, po trzech latach rozłąki i kompletnej ciszy pomiędzy nami po naszym zerwaniu, to trafiłaś właśnie w idealne miejsce. Jednym z najbardziej kluczowych powodów, dla którego udało mi się go tak szybko przyciągnąć, jest to, że opanowałam swoją uwodzicielską kobiecą energię do absolutnej perfekcji i uwolniłam każdą blokadę męskiej energii, która go ode mnie odpychała. Po tym, jak pomogłam już tysiącom kobiet przyciągnąć miłość ich życia, która wcześniej była kompletnie poza zasięgiem ich ręki, mogę Cię zapewnić, że kiedy zmienisz swoją energię, ten mężczyzna, o którego teraz Ty zabiegasz, zacznie pragnąć Ciebie dużo bardziej niż Ty jego. Dlatego, że dokładnie w tej przestrzeni, czyli miejscu manifestacji miłości, nauczę Cię, jak przestać gonić i zacząć przyciągać z lekkością i samoistnie miłość, o jakiej marzysz. Tutaj pokażę Ci dokładnie, jak to się stało, że obudziłam się do spamu powiadomień mężczyzny, który wcześniej kompletnie mnie ignorował po trzech latach zerwania i zaczął mnie na nowo pragnąć. I jak moje klientki przechodziły z totalnego braku kontaktu z tym mężczyzną do stałej adoracji od niego. Więc tylko sobie wyobraź, że każdego dnia budzisz się z pewnością, że on myśli o tobie i pragnie być blisko. Kiedy role nagle się odwracają i przestajesz być już tą ignorowaną i niedocenianą stroną i przechodzisz do najbardziej pożądanej, magnetycznej kobiety, gdzie on walczy o każdą minutę twojego czasu. Gdzie stajesz się dla niego tą niezapomnianą i niezastąpioną kobietą, gdzie twoja obecność sprawia, że po prostu nie wyobraża sobie rozstania z tobą. Ale przede wszystkim doświadczysz miłości, o jakiej marzy każda kobieta, czyli miłości, która nie wynika ze starania się i błagania o jego uwagę, tylko miłości, która płynie do ciebie samoistnie, dlatego, że jesteś uosobieniem jego najwyższych pragnień. To wszystko stanie się Twoją rzeczywistością w miejscu manifestacji miłości, więc jeżeli chcesz do nas dołączyć, koniecznie klikaj poniżej tego wideo i do zobaczenia w środku.